Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj odcinek, o który nikt nie pytał, ale chyba każdy potrzebował, bo dostaję od Was pytania, o co chodzi z figurkami Build a Mini w LEGO Store'ach i dzisiaj odpowiem Wam na to pytanie. Build a Mini, czyli stoisko w LEGO Store, na którym można złożyć sobie minifigurki według waszego uznania. Oczywiście na tyle, na ile pozwalają Wam części. Jak to wygląda i ile to kosztuje? Może to wyglądać tak, może to wyglądać tak, może to wyglądać tak, może też wyglądać tak. Ja takich blisterków mam trochę więcej, ale pokażę Wam cztery ostatnie. Jeden blisterek kosztuje 30 zł bez jednego grosza i składamy sobie figurkę, która składa się z pięciu elementów. Z nóg albo z elementu sukienkowego, jeśli taki będzie dostępny i taki sobie wybierzecie. Z torsu, z głowy, z nakrycia głowy oraz z jednego akcesorium. To akurat jedno akcesorium jest lekko problematyczne, bo czasem na przykład niektóre figurki wymagają tak idealnie dwóch akcesoriów, no i wtedy na przykład tacy rycerze powinni mieć tarczę oraz miecz. Są też limity, no bo często jest tak, że przychodzą ludzie, którzy mają gdzieś blisko LEGO Store i kupują sobie na przykład takich trzech rycerzy za 30 zł, żeby ich sprzedać w internecie za 60 czy 80. Tak było z figurkami mariachich, takich właśnie gości. Ja mam jednego, tak na pamiątkę, ale rzeczywiście wiem z LEGO Store'ów, że one były odsprzedawane na potęgę w bardzo dużych cenach i po prostu ludzie przychodzili po to, żeby to kupić, odsprzedać, zarobić na tym i później robiły się kwasy, bo były ograniczenia, ci ludzie chcieli kupić więcej, z kolei był problem, bo na przykład brakowało jakichś części i ogólnie rzecz biorąc chyba mariachi to już taka ikona tak zwanej januszerki, bo to też często te tematy były wielokrotnie gdzieś tam na różnej maści grupach legowych poruszane. No ale okej, może chcecie zobaczyć, jak wyglądają te moje figurki. Tutaj w ogóle tego blistra nie składałem, po prostu był gotowy blister, zobaczyłem, że jest mariachi, stwierdziłem, że biorę, żeby go mieć, a Was zapraszam na stół, zerkniemy sobie do blistrów, sprawdzimy ich zawartość. No i mam nadzieję, że ten odcinek odpowie na Wasze pytanie, po co to wszystko i dlaczego i w ogóle o co tyle hype'u. Najważniejsze pytanie jest takie, czy 30 zł to jest dobra cena za 3 minifigurki? I ja odpowiadam tak, no bo zobaczcie. W saszetkach musimy zapłacić 17 katalogowo, ale później realnie jakieś 12-13 zł, czyli nadal drożej. Po drugie, jak kupujemy wszelkie maści magazyny czy książki, one też kosztują kilkanaście złotych, no a tutaj jak łatwo policzyć, dostajemy jedną minifigurkę za 10 zł. Dodatkowo taką figurkę, jaką tylko sobie sami złożycie. No i też jeśli chodzi o akcesoria, naturalnie trzeba brać pod uwagę, że mamy jakąś tam ograniczoną pulę, ale można naprawdę dorwać coś ciekawego. I tak w tym wypadku ja sobie ten blister otworzę i pokażę Wam, co tutaj się znalazło, żebyście też mogli się z tą zawartością dokładnie zapoznać. No i teraz tak, możemy sobie złożyć takiego Kapitana Piratów na przykład. Widziałem, że takie elementy jeszcze teraz były dostępne we Wrocławiu, więc jak najbardziej podobnego pirata możecie sobie złożyć. I jako dodatek wziąłem sobie sowę, która też kilka złotych jest warta. Natomiast jeśli chodzi jeszcze tutaj o taką panią piratkę, złożyłem ją sobie tak troszkę, można powiedzieć, na czuja. Ma w ogóle bardzo fajną buźkę, tutaj jest szeroko uśmiechnięta, ale bardzo fajny element dobrałem jako akcesorium. Mamy tutaj taki bardzo westernowy tile z nadrukowaną poszukiwaną, za którą można otrzymać 5 koła. Więc jeśli też potrzebujecie takich właśnie westernowych elementów i one mogą tam się znaleźć na oczywiście punkcie Build a Mini. No a tutaj mamy taką panią w azjatyckim stylu, która z drugiej strony też jest szeroko uśmiechnięta i zobaczcie, jak pięknie wyglądają te nadruki i na torsie, i na nóżkach, czy właściwie na tej sukience mamy przepiękne elementy i tutaj mamy taki tile upamiętniający rok tygrysa i to jest też element po prostu dostępny na Build a Mini, więc jeśli chcecie sobie coś takiego zgarnąć, super opcja. Co dalej? Mamy jeszcze jedną taką panią, ona po prostu była gotowa i tutaj też była tenisistka, więc sobie, tak jak mówiłem wcześniej, wziąłem ten pakiet z tego względu, że był tutaj mariachi. W innych blistrach mariachi nie widziałem, a chciałem po prostu mieć jednego z nich. Zaraz sobie to otworzę i wam pokażę. Jeśli chodzi o panią Azjatkę z tym elementem upamiętniającym rok tygrysa, no to już, no co jest grane, no to już widzieliście, jak ona wygląda i jak wygląda też ten tile. A teraz pokażę wam jeszcze dwie pozostałe figurki, no bo mamy tutaj taką tenisistkę, prosta minifigurka, gładkie białe nóżki, jakaś polówka, czapka, no i oczywiście rakieta tenisowa. Panią z rokiem tygrysa chowam z powrotem, ale mariachi. No zobaczcie, o co tyle zachodu? No naturalnie o świetnie wyglądającą minifigurkę. Mamy tutaj naprawdę ładne sombrero. Mamy głowę kościotrupa, mamy też bardzo fajny torsik, który dla mariachi pasuje idealnie, no i też on jest wyposażony w gitarę. Ok, chciałbym mieć takich kilku. Udało mi się dorwać tylko jednego, ale jest bardzo fajna opcja upgrade'u mariachi w tym momencie, no bo zbliża się Halloween i w tym momencie możemy sobie na Build a Mini dorwać bardzo halloweenowe elementy. I o tej główce mówię, zaraz zresztą pokażę wam tę figurkę z bliska. Bo tak, tutaj jeśli chodzi o akcesoria, no to zrobiłem sobie jedno akcesorium w postaci <laughs> takiego ciasta. Mamy tutaj okrągłego tile'a 2x2, który no, jest taką po prostu tartą na kruchym spodzie, udekorowaną owocami, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda ta główka. Ona jest W klimatach Święta Zmarłych meksykańskiego polecam obejrzeć Coco, jak chcecie się w temat wgłębić. Mamy tutaj też bardzo ładny torsik, no i też myślę nóżki pasujące idealnie do tego torsu. No, z drugiej strony już nie mamy nadruku, ale naprawdę główka wygląda świetnie i dodatkowo mamy jeszcze taką postrzępioną tiarę, spod której wychodzą takie pomarańczowe włosy, idealne dla jakiegoś stracha na wróble, dla jakiejś czarownicy. Ale czarownicę też można było sobie złożyć. <laughs> Ja zrobiłem sobie taką naprawdę bardzo pokręconą jej wersję z taką głową, która idealnie właśnie będzie pasowała do takiego przerażającego stracha na wróble, czy też do jakiejś takiej pseudo zombie postaci. Z drugiej strony nadruków nie ma, ale tak pokazuję dla formalności. No i tutaj też mamy to nakrycie głowy podobne do poprzedniego, tyle że sama tiara jest w kolorze niebieskim, a włosy są szare. No i jeśli chodzi o akcesorium, dobrałem sobie węża, dokładnie takiego jak Nagini z Harry'ego Pottera. A że węży było więcej, a zbyt ciekawych halloweenowych akcesoriów nie było, to mam jeszcze jednego węża. I ostatnia figurka wygląda w ten sposób. Jeszcze inne spodnie, torsik, ten, który już znacie, i jeszcze jedna świetna główka, a jako nakrycie głowy wybrałem sobie halloweenową dynię. Ja tych dyń mam naprawdę sporo, bo kiedyś pamiętam, że chyba kupiłem z 15 sztuk na Bricklinku, one były chyba wtedy po jakieś 3 złote, więc stwierdziłem, że warto po nie sięgnąć, mieć jakiś taki zapas, ale gdzie je mam? Gdzieś na strychu. To moja ulubiona odpowiedź na pytanie o klocki, które gdzieś tutaj są zlokalizowane. I na sam koniec rzecz absolutnie fenomenalna. Rycerze Black Falcon. No i zobaczcie, mamy tutaj torsiki z taką fajną kolczugą, mamy też tarczę i to, co mówiłem wcześniej, niestety jedno tylko akcesorium, więc nie można było dobrać mieczy, ale jeśli macie jakieś miecze, które są zapasówkami, możecie im naturalnie dać je na wyposażeniu. Mamy tutaj oczywiście hełmy, no i tutaj pamiętam, że ograniczenie to były maksymalnie 3 sztuki takich samych figurek, więc nie można było kupić ich więcej w trakcie jednych zakupów. Szkoda i nie szkoda, no szkoda dlatego, że nie można ich po prostu mieć więcej, natomiast nie szkoda z tego względu, że też dzięki temu inni mogli je sobie kupić. No i tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam temat Build a Mini. Dawajcie znać, czy Wy też mieliście już okazję kiedyś takie figurki poskładać, czy na przykład przywozicie je sobie gdzieś tak w formie pamiątki z zagranicy, kiedy uda Wam się wejść do Lego Store'a. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!